Że po prostu, żeby powiedzieć mu, żeby nie wychodził. On to pewno tutaj trzeba było pogotowie wzywać, nie?
No, coś podobnego. Jeszcze nie widziałem nigdy w życiu tyle ludzi dobrowolnie pracujących.
Nie wiem, czy to jest dobrowolne.
To nie jest dobrowolne? No to wypowiedź przynajmniej była... Ojeju! <laughs> Dobrze. O, pani też. Aha, to jest też dookoła zawsze?
To jest?
Do końca?
No.
Czy dotąd?
Zobaczymy.
No, tak by głupio wyglądało. Ale zawsze jutro jest jeszcze dzień, a do sadzenia tylu nie potrzeba, nie?
To jak zrobię, może po południu, jak będę miała czas, to będę malować jeszcze.
Niech pani zostawi to mnie na jutro.
To jeszcze jutro będziemy to.
Chciałam to papierkiem ściernym albo czymś z tego, ale on mi mówił, że to jest,
No bo
To nie.
ta.
to trzeba umyć. Bo to jest plastik.
Że to nie, że to jest właśnie z watą szklaną.
To nie będzie malowane. Nie będzie malowane.
Wiem, ale ja chciałam to niby wyczyścić, jak się wyczyści.
I tu jest taka nabożna cisza.
Nie ma kto się mówi.
Ludzie skupieni, oddani swojej pracy.
No. Muzyka ucichła.
Muzyka ucichła.
Jak coś, to mogę włączyć własną.
Tak no?
A masz aż tak głośno mówiącą, że
Nie, podjadę samochodem i włączę radio.
no,
Jaki styl?
A jaki będziecie chcieli?
Aha.
jeżeli to nie określi.
Mogę włączyć RMF Classic albo Radio Maryja, ale tego raczej nie włączam.
No nie,
Ale będę miał
Ale
Maria to
zdrowotne,
Radio Złote Przeboje jest neutralne czasami, chyba że zaczną im puszczać disco polo.
absolutnie. Ja znowu taka wierząca to ja jest.
Ja lubię słuchać RMF Classic.
Natomiast nie wiem, czy nie zostanie to uznane jako zakłócenie porządku publicznego.
Taka wierząca to już nie.
Jak? Przecież nie włączę na maksa i nie po 22.
Ale wtedy ZAiKS może się przyczepić, bo to nie jedna osoba słucha.
A za ich, no tak, no jeżeli prawa, o właśnie, o publiczne wykonywanie utworów.
To każdy dostanie pismo, że ma nie słuchać muzyki. I ja tyle, bo ja sobie będę puszczał.
Aha, a to musisz kupić wszystkim stopery.
Nie, muszę napisać pismo, że macie nie słuchać.
To pewnie to by już
No, nie wiem, czy wystarczy pismo. Stopery by były chyba jednak nieodzowne. No mamy problemy.
A stopery to już była moja własna wola.
Mamy problem. Już stąd mamy problem.
Ale jak wjadę na posesję, to już jest teren prywatny.
Ja przypuszczam, że Unia Europejska wyrównałaby, rozumiesz, tantiemy nawet najdroższym wykonawcom, którzy nam zagrali przy tej pracy sponsorowanej przez Unię, nie?
Aha.
Chociaż dla tych wykonawców powinna to być satysfakcja, że akurat ich wybraliśmy do tej jakże szlachetnej pracy, tak?
Tak, tak, aha, absolutnie.
No. To by była promocja, wręcz to nam by się należały tantiemy, a nie kary. No. Więc tym pozytywnym akcentem na razie kończymy ten krótki odcinek.